Niebanalne zabawy z jajkami. Jezu, jak mi się to podoba, będę robiła to z dzieciakami. Ha! Ale zrobiłam śliczne, la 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 la.
Soleirolia?
Kogo?
Soleirolia? Roślinka, która się...
Po pijaku się tego nie da powiedzieć. Zobaczcie, jakże to ślicznie wygląda.
Ja zrobiłam to dosłownie w sekundę. Brakuje tutaj
Jezu, jakie to ładne. A.
odrobinę złotka. Nikomu nie zaszkodzi.
Złotko nie zaszkodzi żadnej kobiecie. Pomysły na te ozdoby są fantastyczne.
Ale i bardzo proste.
Jesteśmy już, słuchajcie, ozdoby świąteczne, żeby były niebanalne, żeby nie były tylko, wiecie, kurczaczki z puszkiem w koronkowym e, koszyczku. To nam pokaże Ewelina Cieśla, nasza dyżurna dekoratorka i podpowiadacz różnych dekoracji. Dzień dobry, Ewelinko.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Ja chciałam wam powiedzieć, że ja powiedziałam Ewelince, żeby zrobiła tak kilka jajek <clears throat> i jakąś podpowiedź jednej dekoracji. Ona przywiozła e, ogród oraz pracownię dekoratorską. No i teraz niech się z tego tłumaczy.
No tak wyszło.
Ewelinuś, mnie najbardziej zachwycił pomysł wykorzystania skorupek od jajek, których będziemy produkować teraz masę.
Tak, no dokładnie tak. No nie oszukujmy się, teraz przed świętami będziemy dużo piekły.
Mazurki, ciasta drożdżowe, wiesz, tych jajków będzie, a a będzie.
Tak, a ja przyjechałam po to, żeby przekonać panie, żeby ich nie wyrzucać, tylko wykorzystać i wykorzystać w taki niebanalny sposób, w formie takiej dekoracji bardzo prostej, ale ładnie wyglądającej.
Po kolei. Jedziemy. Co możemy zrobić?
E, startujemy tak.
Taki będzie efekt końcowy, tak?
Znaczy się, to co...
Proszę, poczekaj, to może pokażemy efekt końcowy, żeby zachęcić.
Tak.
Efekt końcowy, nie wiem jak mam to pokazać. O, zobaczcie jaka piękna dekoracja oraz tu mamy świecznik pełen świeczek z skorupek od jajek.
Z jajek.
A teraz się tłumacz, jak to zrobić. A, a tu jeszcze mamy kawałek wianka, który też możemy ze skorupek zrobić.
Bardzo łatwy sposób.
Tłumacz się teraz, jak to robimy.
Startujemy y, od jajek, które są nieugotowane, które są surowe.
Tak. Surowe.
Y, ja proponuję poobijać <coughs> nożykiem górną część jajka i po prostu delikatnie zdjąć.
Czyli zamiast łup na pół, to po prostu zostawić sobie tego jajka, e, od której strony od wąskiej obłupywać, żeby szerszą zostawić.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Kontrolujmy po prostu to, jak to jajko się nam rozłupie, żeby się nam nie, nie rozpadło, tak?
Czyli jak robimy jajecznicę, albo będziemy robić drożdżowe, albo cokolwiek innego, to już nie łupiemy na pół, tylko odłupujemy górę, wylewamy jajko, a to mamy jako naczynko ku ozdobie.
Tak. Górę. Tak, jak te naczynko jest za wysokie, to wtedy możemy sobie też delikatnie oskubać tą skorupkę i zrobić taką wysokość pojemniczka, jaki, jaki chcemy.
Cudowne. A jak nawet rozłupiemy na pół, to świeczki też się daje zrobić.
Tak.
Zobaczcie, jakie piękne tea lighty. Tutaj, Tomek, ci pokazać? Zobacz. Piękne tea lighty, świeczuszki po prostu z...
Tak. I w bardzo łatwy sposób można zrobić takie świeczki.
Zaraz nam to powiesz. Jedziemy dalej. Najpierw te e, ozdóbki e, jajkowe.
To może zaczniemy tak, jak już mamy tą Wytłoczkę, tak?
Tak.
Zapewne będą nas denerwować te napisy.
Ja kupuję na targu bez napisów.
Ale jeśli panie będą miały z napisami, zmywacz do paznokci, lecimy, a jak nie, ostry nożyk i zdrapujemy, bo nie wszystkie numerki z schodzą.
Zmywacz do paznokci. Zmywacz do paznokci, dobrze.
Więc to jest taki patent, żeby się nie denerwować, że tam coś wygląda na tych jajkach nie tak, jak chcemy.
Zawsze to można, wiesz, odwrócić.
Dokładnie.
Jak, jak zrobić takie cudo? Bo zobaczcie, to jest wszystko zutylizowane.
Tak.
Wytłoczka, skorupki i tak.
Tak. To, co zazwyczaj wyrzucamy. Zwykłe patyczki, które możemy sobie...
Na spacerze znaleźć, nie?
Dokładnie tak. Tutaj mniejsze jajeczka nakrapiane, no to też są używane w, w kuchni.
No ale to zrób to teraz.
Zwykłe. Lecimy. Dobra, bierzemy taką wytłoczkę.
Mamy. Takie wytłoczki mamy wszystkie.
Startujemy od takich dość wysokich jajek i teraz tak, do jednego możemy włożyć sobie malutkiego szafirka.
Co masz? Po prostu cebuleczkę.
Tak, dokładnie tak. Jeśli chcecie, żeby to dłużej nam postało, możemy uzupełnić to ziemią.
No tak. To syp tu ziemię. O, wsypujemy troszeczkę ziemi kwiatkowej
O. Ale to nie jest aż tak bardzo konieczne, bo możemy tam nałożyć też mchu zwykłego, odrobinę wody, to już tak jak chcecie.
lub wody.
Chcecie się pobawić z ziemią, to lecimy z ziemią.
Proszę. Proszę. Mamy szafireczek.
Tak. Szafirek.
Poczekaj, to ja obsypię ziemią, a ty rób dalej, bo ja sobie to zabiorę.
Proszę bardzo. Małe narcyze są genialne, tylko wtedy, tak.
Tak, właśnie. Muszę to robić tutaj nad ziemią, bo to inaczej mi całą ozdobę.
Jeśli mamy większą cebulę, to ja wtedy proponuję po prostu y, niższą skorupkę.
Aha.
I do niższej skorupki wtedy nam to bez problemu wejdzie.
Tak. No to rób.
Tak.
To rób.
Tak.
O.
I umieszczamy w skorupce i mamy.
Mam. Mam. Jeszcze trochę tu obsypię. Jezu, jak mi się to podoba. Będę robiła to dzieciakami. Słuchajcie, zamiast głupich pisanek, które potem leżą, może nie głupich, przepraszam za wyrażenie.
Dodatkowo możemy na samą górę y, odro, odrobinę mchu i mamy już jedną, tak, mchu.
Mchu, mchu.
A mam przeróżne mchy, mchy chrobotki, y, takie barwione, można zwykłe, najzwyklejsze, więc
Ha, ale zrobiłam śliczne, la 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 la.
to ja przekazuję.
Patrzcie.
Proszę bardzo, umiesz.
Do mnie, do obróbki.
No oczywiście, że tak.
Dobra, to ja obrabiam, a ty y, mów dalej.
Tak, i teraz kolejne, y, kolejne roślinki. Możemy y, sobie tutaj znaleźć malutkie bratki, które też, tylko proponuję wtedy takie miniaturki, miniaturki, bo te duże bratki, no to niestety, ale nie zmieszczą się nam do skorupek.
To prawda.
Więc y, szukamy miniaturek, no to też troszeczkę mu się przyda ziemi.
Mikrobratków. Są mikrobratki, nawet u mnie na targu są mikrobratki.
Ty rób dalej, nie patrz tutaj na mnie, ja już to ogarnę.
Tak, więc bratki. I z roślinek mam dzisiaj jeszcze jedną propozycję, a po prostu najzwyklejsza rzeżucha.
Tak? Rzeżuchę posiać w tych jajkach? Czy ją przesadzić?
E, albo, albo przesadzić,
Mhm.
albo posiewamy po prostu do takich skorupek troszeczkę wcześniej.
Albo możemy ją też przesadzić.
Tak.
Zobaczcie, jakże to ślicznie wygląda.
Ja zrobiłam to dosłownie w sekundę.
Daj mi ten taki jeszcze tutaj do tej rzeżuchy, nie? Taki malutki szafireczek bym da, wzięła, jakiś taki wątły.
Szafirka, dobra.
O, zobaczcie. Haha. On to taki jest troszeczkę, powiedziałabym, wiagry mu potrzeba podsypać, ale dobra, niech będzie.
Tak.
Jedziemy dalej, mam.
Mamy, mamy już tutaj roślinność <laughs> różnego rodzaju.
<laughs> A jak ja bym sobie tutaj włożyła na przykład do tego takie jeszcze pióreczko.
Tak. Jak najbardziej. Mamy mały akcent.
<laughs> Moje, moje.
Oprócz tego y, proponuję wtedy malutkie, nawet takie po, pokruszone, położyć z boku odrobinę złotka.
Co tutaj? A!
Nikomu nie zaszkodzi.
Złotko nie zaszkodzi żadnej kobiecie, a brylanty tak. nigdy nie są za duże. O, patrzcie, mamy, mamy pazłotko śliczne.
Tak. E, I słuchajcie, jeżeli chcecie wykorzystać skorupki, fajnie lecimy.
Tak.
Y, nasza wytłoczka się wtedy nie zamoczy, nie rozmięknie, no bo chroni je po prostu najnormalniej w świecie ta skorupka. Ale jeśli chcecie posadzić bezpośrednio w wytłoczce, odrobinę folijki, ziemia i wtedy roślinka.
Skorupka, tak. Można. To czekaj, to ja w takim razie zrobię.
To ja już kolejną roślinę Ci przygotuję.
Tak. Ja tutaj sypię ziemię. Sypię, sypię ziemię.
Dobra.
Zobaczcie, folijka w wytłoczkę.
Tak.
Boże, jaka to fajna robota.
Bardzo prosta.
Ja naprawdę, ja już jestem tak znudzona corocznym robieniem, oczywiście to jest tradycja i zrobimy pisanek z dziećmi, ale wydaje mi się też, że oprócz pisanek takie coś jest też bardzo fajne.
Tak. To jest bardzo fajna roślina, która troszkę udaje rzeżuszkę, jak nam się...
Co to?
Soleirolia.
Kogo?
Soleirolia?
So.
Bardzo fajna roślinka, która się...
Po pijaku się tego nie da powiedzieć.
<laughs> Tak.
Jak solejrolia? Będę ćwiczyła dykcję. Solejrolia. Dobrze.
Tak, to jest roślinka, która udaje rzeżuszkę. Rzeżuszką nie jest, jak się nam nie uda wysiać rzeżuszki na czas, to zawsze fajnie mieć w, w domu taką.
Aha.
Ona jest wiel...
Wyłożone folią, bez jajka.
Tak. Tak, ale tą folię można sobie obciąć dookoła, żeby ona nie wystawała za, za bardzo, żeby nie przeszkadzała.
Tak, ale ona też nie przeszkadza.
Ale możecie zrobić też z różnymi kolorami, tak? Na przykład jakąś żółtą folię włożyć.
Ty mów dalej, a ja będę tworzyć.
E, co jeszcze?
Dobrze?
No to teraz chyba przechodzimy do świec. Bo fajnie by było, żeby w tej naszej kompozycji e, oprócz tych roślin było coś też innego.
Proszę.
E, ja tutaj na szybko,
Dobra, to ja już nie będę tworzyć, tylko świecę sobie tutaj położę. Tak.
tak, w, na, wczoraj na szybko zrobiłam, zobaczcie, dwa rodzaje świec.
Jak zrobić te świece?
Taką troszeczkę wyższą. E, I tutaj bawiłam się takim grysikiem, e, specjalnym takim woskiem, który rozpuszczałam. Z tego się po prostu robi dokładnie tak.
Gdzieś tam w sklepach po prostu typu Empik, tak? Można kupić taki grysik.
Przez internet możecie sobie kupić, tylko musicie pamiętać wtedy, żeby kupić też knotek.
Ale
E, rozpuścić, ale prostsza wersja.
Ale ty masz prostszą sprawę. To jest wszędzie do kupienia.
Tak.
W każdym sklepie.
Tak, zwykły tea light. I teraz patrzcie. Ta skorupka będzie za wysoka, więc ją sobie szybko odłubuję.
A ja już znalazłam sobie niższą.
Zwykły, tak, zwykły. Tak, tylko najlepiej, żeby ta świeczka się po prostu cała schowała.
A, cała schowała.
Tak, bo teraz tak jak włożyłaś, Beato, to wosk jak będziemy zalewać, żeby nie było widać tych włosów, on się po prostu wy-, tak, on się po prostu wyleje.
Dobra, dobra. Tak? To muszę to odłupać na szerokość tej świeczki.
Mhm. Ale tutaj jak mamy tak schowaną świeczkę, roztapiamy trochę wosku po prostu z pozostałych tea lightów i wlewamy i zatapiamy tą świeczkę i to wygląda po prostu jak świeczka już zrobiona tak.
Dobrze, odrobię, dobrze? Odrabiam. Aha. Czyli taki numer, że tak naprawdę roz, rozdzia, rozdziawiamy to jajko na szerokość świeczki, a tylko jeden z tych takich tea lightów, czy też inną parafinę, wszystko jedno, roztapiamy w rondeleczku, w słoiczku malutkim i wlewamy tutaj i mamy gotowe świeczki.
Troszkę tak. Tak, tak, tak. Zwykły słoiczek, nawet tak, tak.
Czyli teraz zobaczcie, idąc dalej za e, e, moją ozdobą, to teraz zobaczcie, ja sobie tutaj nawkładam tych świeczek,
I szyta na miarę po prostu świeczka. Tak. I y, jeszcze zostawić proszę miejsce, bo na przykład
gdzie? Tak.
brakuje tutaj.
Jezu, jakie to ładne. Co ty tu wymyślisz?
Potraktujemy skorupkę jako malutki wazonik.
Dobrze. O!
I teraz tak, do takiego wazoniku wrzucamy parę kwiatuszków.
Woda? I wodę? I wodę?
Moja konewka, y, konewka, konewka czarna.
A, konewka.
Tak.
O Jezu. I po prostu mamy mikrowazoniczki, a ta woda jest nam potrzebna, żeby to było a, nie tak dużo, żeby to było dosyć ciężkie, prawda?
Dokładnie tak. Malutki wazonik. Mm, dobra.
Żeby to się nie...
Możecie sobie przyciąć wtedy tak, żeby te stokrotki się ładnie układały. Oprócz stokrotek wszystkie.
Więcej ich też nakitować można. Masz tych stokrotek trochę jeszcze?
E, jeszcze tam w tamtym, e, tak.
O, tu jeszcze są dwie na przykład, bo po prostu można ich tutaj wpakować więcej.
Mhm.
O, zobaczcie, jakie śliczne wazoniczki.
Tak. E, szafirki możemy sobie też obciąć i dorzucić parę szafirków, tak? Więc traktujmy, traktujmy, traktujmy po prostu te skorupki jako takie małe wazoniki.
Piękne. I daj mi jeszcze żonkilek. No, ale żonkilek.
Tak.
Mikrowazoniki. Boże, jakie to cudne. Ale dziewczyny, to jest też cudna ozdoba na przykład przed talerzykiem.
To jest bardzo proste. Tak.
W kieliszku do jajek, bo my z reguły te jajka podajemy, wiesz, z majonezem, z sałatką na płasko. I kieliszki do jajek można nawet kupić jednorazowe, widziałam.
A ja polecam na przykład drewniane. Jeśli mamy, le, tak, z drewna wytłoczone i taka.
Drewniane, wieczne. I do kieliszka do jajek wkładamy po prostu jajko i przed każdym stawiamy taki świąteczny wazoniczek.
Nic więcej nie potrzeba.
A na stół kładziemy bardzo ekologicznie z wytłoczek w skorupkach od jajek zrobione ozdoby.
Tak.
To, co my tam wkitramy, to zależy od naszej fantazji.
Dokładnie. Jakie lubimy kolory?
No.
No tak wiadomo, ja tutaj y, proponuję białe bratki, y, ale możemy też i Pomarańczowe, żółte, takie kolory, jakie tak, jakie chcecie.
Dowolność. E, kółko z e, skorupek poprosimy. Jak to zrobić?
No to tutaj idąc tropem, tak, idąc tropem e, tego, że nasza skorupka jest wazonikiem, możemy te wazoniki połączyć.
Tak jak bombki robiliśmy. Ojo, głupio, no pewnie. W postaci wieńca.
Ja, tak, okrągłe. Ja na przykład chciałam, żeby one były po prostu takim mm, fragmentem tylko. E, ja sobie to uzupełnię.
No pokazałaś, jak to dalej robić, tak? Po prostu go klejem na gorąco, czy normalnym.
Tak. Klej, odrobinę kleju na gorąco i przyklejamy.
Odrobinę kleja na gorąco i możemy nawet sobie do środka to wypełnić, prawda?
Tak. A spójrzcie, y, jeśli mamy taką formę, możemy sobie tutaj jajka nasze ze święconki poukładać i jest zupełnie inaczej. Czy to na y, takiej paterze, czy to na zwykłym talerzu, czy na jakimś drewnianej.
Piękne, ale nawet zobacz, bo takie przyniosłaś śliczne ptaszki, cokolwiek, zobaczcie.
Tak.
Patera, albo po prostu zrobić ten wieniec, przecież on będzie piórka bardzo modne.
Pamiętajmy o piórkach, delikatne, tak, pióreczka, ale też nie przesadzajmy, ma być to delikatna.
O, tu proszę.
Tak.
Piórka, tu by się jakiś... E, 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 Ania, za tobą jest takie piękne, wielkie jajo, bo ja chciałam przy okazji podziękować za to jajo, ponieważ jajo jest ozdobione przez wnuczkę Krysi Żak, o ile dobrze pamiętam. E, I teraz zobaczcie, ja, Krysiu, bardzo ci dziękuję tutaj na forum. Zobaczcie, jak pięknie dziewczynka ozdobiła jajo i my sobie możemy taki numer zrobić.
Mamy miejsce.
O, zobaczcie, jajo z jajeczkami. Patrzcie, jaka śliczna ozdoba. Tutaj Ewelinka jeszcze dobakuje baziulki.
Małe, małe bazy. To, co wszystko mamy w ogrodzie.
Jak mi się ta zabawa podoba.
Suszone trawki.
W ogrodzie, co znajdziemy na spacerze.
Zobaczcie, bardzo, bardzo proste. Wybiegamy do ogrodu, szukamy roślin i działamy.
I niech mi ktoś powie, że nie możemy do szału do dna wykorzystać tego, co byśmy często wyrzuciły.
Malutkie, malutkie wianuszki też na jajka.
Na jajka.
Proszę bardzo.
Mikrowianuszeczki na jajka.
Proszę bardzo, coś innego.
Dziewczyny, zobaczcie, do wykorzystania do szału do dna na nasze artystyczne babciowe ozdoby. Wytłoczki do jajek. To mogą być też te duże prostokątne, te kwadratowe.
Tak. Oczywiście, że tak. Nawet ceramiczne są też do, do tego bardzo fajne.
To mogą być małe.
Tak.
Ceramiczne, tak.
<laughs> Wtedy tutaj nie musimy się zastanawiać, jaką folią, tylko ziemia, y, odrobinę ziemi, kwiatuszek i mamy.
Tylko ziemia i kwiatki. Mech czy cokolwiek.
Tak. Nic nam się nie wyleje, nie, za, nie przesiąknie, więc tak.
Czyli mamy wielorazowe, mamy jednorazowe, mamy skorupki e, od jajek, których użyjemy po prostu dużo do świątecznych dań.
Jest wiele opcji. No nie oszukujmy się, tego będzie bardzo dużo w naszej kuchni w najbliższych dniach.
Gromadźmy to, gromadźmy to, bo naprawdę pomysły na te ozdoby są fantastyczne.
Tak. Ale i bardzo proste.
Banalne, również fajna zabawa z wnuczętami. Oprócz malowania pisanek, <clears throat> tak jak powiedziałam, które mi się już trochę znudziło, możemy zaproponować wnuczętom takie e, niebanalne zabawy z jajkami.
Tak.
A jak nie, to gotowanie jajecznicy wspólne. <laughs> Polecam.
Tak jest. Ewelina, dziękujemy ci za temat, ale jaja.
Dziękuję.
I ozdóbek kubka, co nam może ozdobić skorupka.
Tak.
Banalne, proste, cudowne, tanie. Nie musimy tak naprawdę wiele rzeczy kupować.
No nie, no.
Wszystko możemy znaleźć na spacerze lub jakieś tam za grosze kupić dodatkowe ozdóbki, ale i tak w, w skorupkach będzie najlepiej wyglądało to, co występuje w naturze.
Jest w zasięgu naszych rąk. Dokładnie.
Czyli właśnie piórka, <clears throat> rzeżucha, mech, piórka, gałązki, bazie.
Rzeżucha, mech. No i fajnym akcentem będą te świeczki. Coś innego.
Dziękuję ci bardzo.
To ja dziękuję.